Dzień dobry, ja jestem Fao Ris i taki króciutki odcinek. Chcę tylko pokazać, tu jest most. Pokażę wam tylko, co zbudowaliśmy na live. Tu jest taki most. Um, tu jest nasza willa, którą budowałem przez trzy live'y, żeby, no wiecie. Mm. I właśnie tu jest port. I przepraszam was, to jest taki po prostu króciutki odcinek, bo nie mam czasu na razie nagrywać odcinków, ale będą live'y na kanale Michał dwa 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 J, więc no, wchodźcie na te live'y, bo wbiliśmy na Michał dwa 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 J trzynaście subskrypcji, na tym już dwanaście, więc no. I ostatnio jest dużo wyświetleń na live'ach. Co? Owca mi da aż trzy wełny. Więc no, mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę. No i tyle chciałem wam powiedzieć, że przez, no po prostu, na chwilkę tak na gdzieś, no, będą live'y, ale odcinki tak, no, więc no to pa.